Witam, z tej strony oczywiście Tuttek, a to kolejny odcinek Drogi do Legendy. Zajmujemy się drugą areną na nowym koncie, tym razem jest to Szaman. Mieliśmy do wyboru mm, trzy niestety przeciętne klasy, jeśli chodzi o areny. Szaman wydawał mi się najlepszy, aczkolwiek no talia, którą stworzyliśmy, nie wróży sukcesów, ale miejmy nadzieję, że co najmniej te sześć wygranych, żeby to się zwróciło z jakimś plusem, żeby te sześć wygranych przyna- przynajmniej się udało. Mam nadzieję, że tak będzie. Pierwszy godny przeciwnik dla naszej <laughs> niegodnej talii. No zobaczmy, no trzy trzaski są, tak? To może, może coś pomoże. Mamy też um, zły urok, tak? Brakuje obszarówek, <laughs> brakuje troszkę silniejszych stronników, ale może coś uda się z tym zrobić. Wszystko do zmiany, tak. Potrzebujemy jeden dwa w momencie, kiedy nie mamy monety. Są te wspomniane trzaski. Jest też totem, tak? Mamy dwa razy totem ognistego języka, ale nie mamy kart pod to, tak? Nie mamy stronników, którzy przeżyją nam na stole. Tak jak teraz, no w drugiej turze możemy zagrać moc specjalna. No piechur jest tragiczny, więc przeciwnik albo miał do wyboru naprawdę fatalne karty, albo nie potrafi tych kart wybierać. No szczęścia na tym nowym koncie to my nie mamy, tak? To jest dwadzieścia pięć procent szans na fatalny totem, dlatego że to jest jedyny totem, którego piechur za darmo zabija. Tu widzimy, że nawet broń specjalnie po to używa, ale według mnie i tak powinien po prostu zabić to piechurem, żeby nie tracić broni. No druga i trzecia tura moc specjalna, więc albo mamy fatalną talię, albo fatalnie dobraliśmy. Bo dwójek i trójek troszkę jednak mam, no trójek mam trzy tylko, to, to tam, ale dwójek mam. Dwójek mam pięciu chyba stronników poza totemami, albo czterech. Mamy pierwszą i drugą turę pasujemy. To, to jest bardzo niekorzystne dla nas. Pierwszą, drugą, trzecią turę pasujemy. Zagrał najlepszą możliwą czwórkę. Oczywiście on zginie od Pantery plus broni, a my będziemy jeszcze przeciążeni, więc ogólnie sytuacja jest fatalna. Sytuacja jest fatalna, w następnej turze też zbytnio nie mamy co zagrać. No tu widzę, przeciwnik też ma nie, <laughs> nie najlepsze karty w talii. Tu zdecydowanie powinien się wymienić. Zdecydowanie powinien się wymienić. Ja mam nadzieję, że się nie wymieni, wtedy trzaskiem to zabijemy.
Nie wiem, na czym on tak myśli. No przeciwnika nie mamy godnego, ale... Ale bez trzech tur i z taką talią będzie naprawdę ciężko. Worgen ginie za darmo od piechura, więc ja chyba i tak wolę zagrać technika. I tak wolę zagrać technika. Oczywiście mógłbym zagrać Worgen plus totem, w następnej zagrać totem ognistego, ale bardzo możliwe, że w następnej będę grał spaczonego proroka. No widzę, że przeciwnik fatalne ma kartę, tak? No jeśli przegramy z nim, to to tylko i wyłącznie pokaże mi, że ja sam wybrałem fatalną talię. Mogę zagrać spaczony prorok, wymienić się, mogę zagrać nefrytową błyskawicę, to mi da więcej na stole. Do tego możemy zagrać Worgena. Więc błyskawica, wymiana i pytanie, pod totem ognistego języka my chcemy Worgena zagrać z tej strony, tak. No przeciwnik jest jaki jest, ale to tylko i wyłącznie pokazuje braki w mojej talii. Niestety, ale zrobiłem naprawdę słabą talię. Po części z mojej winy, po części z mojej winy, bo nie mając kart do totemu nie powinienem te, tego totemu tak forsować. Nie mając kart do spaczonego, mając bardziej szybką talię, też nie powinienem wybierać spaczonego, więc dużo jest w tym mojej winy. Przywódca plus totem. Nie chcę tu używać zły urok w momencie, kiedy mam wymianę z jednostką za dwa many. Więc to, to będzie na pewno. Pytanie, czy gramy do tego przywódczynię kultu. Wydaje mi się, że tak.
Dołącz lub
I dodatkowo wymieniam się tutaj. Dlaczego? Dlatego, że w końcu będę chciał to zabić, bo jednak moc zaklęć, obrażenia zaklęć dają naprawdę dużo szamanowi. Więc w końcu będziemy musieli sobie z tym poradzić. No to jest jakakolwiek obszarówka tak naprawdę i my nie mamy stołu, więc sytuacja nie jest aż tak kolorowa. Ale miejmy nadzieję, że obszarówki nie będzie miał. No ma pięć kart, to nie jest dużo. pięć kart to nie jest dużo. Jeszcze nie wiem, czy on monety jeszcze nie ma. On zagrywał monetę? Bo my nie mieliśmy monety. Jeśli się nie mylę, my monety nie mieliśmy.
Śmierć powraca.
To jeszcze zagra. Czy jest błyskawica? Drugi wstrząs z lawy. No proszę bardzo. Powinien zdecydowanie totem zabić. Tutaj dziwię się z lekka. E, możemy zagrać gangstera, możemy zagrać łowcę, znalezione, niekradzione i moc specjalną, więc ja bym wolał to nawet zagrać. Z drugiej strony wiemy, że on nie ma obszarówek. Więc zagrajmy tak. W następnej turze zagramy ze znalezione, niekradzione. Które nazwa mnie rozbraja. Wymieniam totem, żeby jeszcze miał, no miał jednak mniej tej mocy zaklęć, tak? Bo jest ona ryzykowna, ale tu zdecydowanie przeciwnik powinien zabić nam totem, a nie technika czarnoskrzydłego. No, gramy na przeciwnika, który zbytnio nie ma pojęcia o tej grze, a i tak jest problematyczne dla nas, nie? I tak jest dla nas problematyczne, więc tak jak mówię, no talia nie wróży sukcesu. Możemy zagrać tu zły urok, możemy to trzaskiem zabić potencjalnie. Zacznijmy od znalezione, niekradzione.
Drugie znalezione, nie kradzione, czy beztwarzowe po prostu weźmiemy? Wydaje mi się, że siedem siedem. Nie potrzebujemy przeróbek, jeśli jesteśmy tak z przodu na stole. Pytanie, czy wymieniam tę jednostkę. Nie, wydaje mi się, że lepiej ustawić jest wartość wystarczającą. Dlatego, że no wcześniej nie miał jakichś obrażeń zaklęć, które by usunęły mi stół. A w ten sposób narzucam presję, że trzaskiem w następnej turze go po prostu zabiję. <laughs> No dostaję te obrażenia zaklęć jak mało kto, tak? To jest drugi raz z rzędu. dziesięć wartości wystarczającej nie mamy. Znaczy mamy na nią dwadzieścia pięć procent. Ale w momencie, kiedy mam taką przewagę, to dla mnie dwadzieścia pięć procent to nie jest wystarczająca wartość. Najpierw zagrywam totem, potem dopiero wymieniam, bo nie chcę znowu totemu jeden jeden. A gdybyśmy najpierw wymienili totem jeden jeden, byśmy mieli dwadzieścia pięć procent szans, że znowu go dostaniemy. Z trzaskiem, tak jak mówię, no było... Czy nawet nie było? Nie no, mieliśmy... Tak, mieliśmy mm, dwadzieścia pięć procent szans. <laughs> Dobra kombinacja. No udało się, no ale tak jak mówię, no przeciwnik miał A słabą talię, B słabo grał, a my i tak mieliśmy na starcie problem. Trzy pierwsze tury spasowaliśmy. Ale no jest zwycięstwo, to jest najważniejsze. Tak jak mówię, jeśli wygram sześć tą talią, będę zadowolony. Ile mamy dwójek? Raz, dwa, trzy, cztery. Kurczę, cztery to mało. Ale miejmy nadzieję, że więcej sytuacji się nie powtórzy, gdzie pierwsze trzy tury pasujemy. Zagrywamy tylko moc specjalną. Dobra, jest drugi godny przeciwnik. Boję się, że teraz jak ktoś ma jeden zero, już będzie miał zdecydowanie lepszą talię niż my. No znowu szaman. To nie jest dla nas takie złe. Jest dwójka. Dwójkę na pewno muszę zostawić, dlatego że mam mało dwójek w talii. Zastanawiam się nad niszczycielem, ale chyba nie. Bo mając jedną dwójkę monetę, spróbujmy dobrać e, drugą dwójkę. Trójka też jest wystarczająca. Oczywiście z taką ręką nie będę mógł użyć monety do dwójki, dlatego że nie będę miał kontynuacji e, zagrania na następną turę. Ale no, jest obiecująca ręka. Jest obiecująca ręka. Panie szamanie, gramy. Dobra, jest. Widmowe pazury, no to jest <laughs> niestety, ale bardzo dobre zagranie na pierwszą turę. Mamy kontynuację i mamy zagranie trzy cztery potem, więc zdecydowanie używamy monety w takim razie. Ym, pazury, w momencie kiedy to nagrywam, na dniach mają zostać zmienione na Koszt dwa many, czyli szaman no znacznie ucierpi, ale dalej będzie bardzo silny na pewno w grach rankingowych. Ale jednak już troszkę, troszkę, aż, aż nie aż tak silny, tak? Na pewno inny archetyp z nefrytowymi e, jednostkami będzie silniejszy niż e, archetyp agresywny szamana. Ale to tak na marginesie, bo do aren nam się to nie przyda. Czy ja wolę zagrać trzy dwa czy Worgena? Zdecydowanie wolę zagrać trzy dwa. Dlaczego? Dlatego, że Worgen w następnej, w późniejszych turach będzie miał większe znaczenie, mając właśnie te ukrycie. Um, dlaczego wymieniłem? Z tego względu, że w momencie, kiedy on by miał totem, który daje plus dwa stronnikom e, sąsiadującym, automatycznie by mnie ukarał i by zabił mi baśniowego smoka. Plus, wymieniając, zmniejszam mu szansę na totem um, z obrażeniami zaklęć, który to by z widmowymi pazurami po prostu zabił mi jednostkę. Jeśli zagram kapłankę, mogę to wymienić. Jeśli zagram najemnika, on wymieni to z najemnikiem potencjalnie. Więc ja wolę to zrobić w tym momencie.
Musimy oczyścić słoneczną
Kapłankę daję na bagiennego raptora, dlatego że wolę, żeby bagienny raptor zginął niż baśniowy smok. Bo baśniowy smok jednak ma ten plusik nad raptorem, że nie może być wybrany przez zaklęcia. Moc specjalna, to mnie cieszy, tylko nie dobrze. Nie obrażenia zaklęć, to było bardzo ważne. Ale widzimy, że on szuka tych obrażeń, tak? Od obrażeń zaklęć. Totemem znacznie przyspieszymy i nie wiem, chyba nie. Chyba wolę zagrać po prostu w ten sposób. Wiemy, że on nie ma obszarówki, bo by potencjalnie obszarówkę zagrał. Mm, a w następnej turze tym, tym totemem będziemy mogli troszkę, troszkę przyspieszyć. Błąd z mojej strony, powinienem Worgena zagrać z tej strony, dlatego że baśniowy smok, który najmniej chcemy, żeby zginął, powinien być na skrajnej pozycji. Więc tutaj źle spozycjonowałem i to nawet bardzo źle, ale mam nadzieję, że to nadrobię. Zbyt szybkie zagranie. Powinienem przed taką turą troszkę poczekać i pomyśleć. No w tym momencie, jeśli tylko to zagra, to nie będę jakoś specjalnie ukarany, bo Worgenem to po prostu zabiję, zagram totem tutaj i, i pójdę agresywnie. Najgorsza dla nas jednostka. Chyba, znaczy no możemy zagrać totem tu i się wymienić. I wtedy podleczymy, więc nie ma takiej tragedii. Zwłaszcza jak czas doszedł, teraz już zdecydowanie idę agresywnie. Teraz już zdecydowanie idę agresywnie. Moi mili, jak się skończy ta druga gra? Zapraszam na krótkie reklamy, a potem kontynuację areny szamanem. Witam po krótkiej przerwie. Sytuacja na stole, gdzie mamy bardzo dużą przewagę. Mamy z ręki potencjalnie co najmniej siedem obrażeń, więc ta gra, jeśli on teraz nie będzie miał jakiegoś obszarowego czyszczenia, powinna pójść na moje konto, z czego bardzo się cieszę. No on jedyne co zagrywał to pazury, a potem Potem nie, nie, nie miał szczęścia, jeśli chodzi o wezwanie totemu, tak? Nie miał szczęścia i w ten sposób mamy bardzo dużą przewagę. Przez wstrząs ziemi nie mamy wartości wystarczającej, to na pewno. Bo mamy sześć, znaczy w sumie... Nie no, bym musiał, bym musiał mieć duże szczęście, tak? Bo jeśli wymienimy się tak, mam siedem obrażeń, jedenaście, pięćdziesiąt procent mamy na, na wartość wystarczającą. Ale wydaje mi się, że jeśli mamy taką przewagę na stole, to nie ma co ryzykować. Nie ma co ryzykować, po prostu zagrajmy bezpiecznie. Nawet może tu wymienię, żeby nie mógł zabić mi prowokacji. A w razie obszarówki też to jest lepsze. Więc w momencie, kiedy mam taką przewagę, nie powinienem ryzykować, bo jeśli trzask by nie trafił, bym miał mniejszą przewagę na stole, więc nie ma po co. Wolę po prostu teraz przeczekać i zabić go w następnej turze. I zabić go w następnej turze. Już chyba nic nie zrobi, więc mimo, że zagrał tak świetną broń w pierwszej turze, to nie miał jak po prostu jej użyć. I my też zagraliśmy w ten sposób, że on nie miał zbytnio jak jej użyć. Teraz musi mieć obszarówkę, najlepiej ze złym urokiem, wtedy jest szansa dla niego, inaczej, no inaczej to w następnej turze jest koniec. Prowokacja go raczej nie uratuje. No w tym momencie może go uratować, tak? Bo my mamy dziewięć... Nie mamy sto procent, ale mamy prawie sto procent, więc ja już... Ja już po to pójdę, tak? Bo mamy teraz sześćdziesiąt sześć procent szans na wygraną. No i w poprzedniej turze, gdyby trafiło za pięć, też byśmy wygrali. Ale tak jak mówię, w przypadku jeśli mamy taką przewagę na stole, wiemy, że przeciwnik nie ma jak odpowiedzieć na stół, to nie ma po prostu co ryzykować, jest to niewarte. Niewarte. Lepiej poczekać i pewnie zwyciężyć. No, wynik dwa zero tą talią to znaczy, że już będzie teraz <laughs> znacznie ciężej. Kapłan. Na kapłana w sumie nie mamy takiej słabej talii. Bo mamy mało jednostek, które giną od słowo cienia śmierć, co jest zazwyczaj pozytywem. Swoją drogą pierwszy raz na nowym koncie gramy na gracza legendarnego. Oczywiście nie jest to jakiś duży sukces, ale warto zauważenia, że pierwszy raz gramy na kogoś takim rewersem. Chyba pierwszy raz, jeśli nie, to mnie poprawcie. Mamy dwójkę, to już jest ważne, to nie będzie tak jak w pierwszej grze. Nefrytowa błyskawica jest bardzo dobra na kapłana. Nie ma co ukrywać. Plus dwa razy nefryty już na startowej ręce, czyli będziemy mieli nefryta dwa dwa w późniejszej fazie. Używa monety do, do trzy dwa, po prostu ok. Kapłan klasowych dwójek zbytnio nie ma dużo dobrych. Gram topór. To jest świetna karta z wierzchu, dlatego że pozwala mi sobie poradzić z porucznikiem. Plus przeciążenie mnie w żaden sposób nie boli, bo i tak nie miałem karty za trzy. Więc w następnej turze i tak pójdziemy po prostu raptorem za dwa many.
Więc bardzo dobra sytuacja, zwłaszcza że on użył monety. Gracz legendarny nie powinien w ten sposób grać. Dlaczego? Używa monety, nie ma kontynuacji, przez to, że ja odpowiedziałem na tą jednostkę, a szaman ma naprawdę dużo odpowiedzi, to on po prostu używa... E, no nie używa nic, bo jego moc specjalna wtedy no nie działa, że tak powiem. Więc tutaj duży błąd ze strony przeciwnika i my automatycznie narzucamy presję. Kradzież myśli, boję się, co tam mógł od nas wziąć. Pewnie trzask, bo mam trzy. Więc... Grobowy pająk. No, to mnie cieszy, że on jest bardzo wolny i ja, potraf- ja mogę narzucić mu presję, gdzie jesteśmy naprawdę niedługo blisko wartości wystarczającej, bo już na ręce mamy co najmniej siedem obrażeń. Użyjmy broni, bo nie ma co tracić jednostki trzy dwa, która narzuca presję. Jednostka cztery sześć na kapłana jest świetna. Dlaczego? Dlatego, że on nie ma odpowiedzi na jednostki, które mają cztery ataku. Więc łowca szumowin jest naprawdę na kapłana bardzo dobry. Wydobyte zło, no zostawia mi jedną jednostkę. Szkoda, że miał taką kartę, ale my też tą jednostkę możemy podleczyć, co jest bardzo dla nas korzystne. Dlatego, że tak jak mówię, kapłan nie ma jak odpowiedzieć na jednostkę cztery sześć na stole. Mm-hmm. Jednak masz żywiołak mrozu, no to, to nie jest jakaś super odpowiedź. No możemy zagrać zły urok teraz. Zwłaszcza jak dostaliśmy technikę. Zwłaszcza jak dostaliśmy technikę. Wydaje mi się, że nie ma co wykorzystywać broni. jedenaście obrażeń to i tak, jeśli on się nie uleczy, mamy wartość wystarczającą w następnej turze. To jest bardzo dobre, bo gdybym nie dostał tego technika, bym musiał zagrać po prostu zły urok plus moc specjalną. Jeśli wygramy w tak łatwy sposób, to jest tylko i wyłącznie jego wina. Dlaczego tylko i wyłącznie jego wina? Dlatego, że on po prostu spasował drugą turę, dlatego, że użył monety do dwójki, co nie miało kompletnie sensu. dziewięć jedenaście mamy pewną wartość wystarczającą. Nawet jeśli byśmy mieli pecha z trzasku. Tak, to i tak byśmy mieli. Nawet gdyby trzask trafił za trzy, i tak by była wartość wystarczająca. Mamy jeszcze kilka minut. Może zdążymy kolejną grę zagrać, więc spróbujmy. Zostało nam kilka minut programu, więc jeśli my będziemy robić szybkie tury i przeciwnik, to zdążymy. Jeśli nie, trudno, znowu będziemy musieli przerzucić w trakcie gry na następny odcinek. No trzy zero tą talią powiem, że nie spodziewałem się. Powiem, że nie spodziewałem się. Wszystko wymienię, potrzebujemy standardowo do zagrania na drugą turę. Znowu legendarny gracz. No poprzedni był legendarny, ale zagrał fatalnie. Po prostu to, że on użył monety, w tym momencie on przegrał.
W tym momencie on przegrał.
Imię światłości.
Pierwszy raz mamy jedynkę, ale mamy tylko jedną jedynkę w talii, jeśli chodzi o stronników. Mamy kontynuację z toporem. To jest bardzo istotne. Co prawda nie mamy dwójki jako stronnika, ale kontynuacja toporem jest bardzo silna. W przypadku, jeśli on nic nie zagra, wiemy już, że jeśli nie ma orzeźwienia, to, to zbyt dużo zrobić nie może. Zagramy moc specjalną, dlatego że i tak nie mamy na horyzoncie ani trójki, ani czwórki. A ilość totemów jest ciężka do usunięcia przez druida, dlatego że on zbytnio obszarówek nie ma. A jak wiemy, mamy w talii dwa razy totem ognistego języka, który daje plus dwa stronnikom, więc wolimy mieć jak największy stół. Oj, orzeźwienie z wierzchu.
Za króla Licza!
Wszystko inne bym mógł trzaskiem zabić. Wszystko inne bym mógł trzaskiem zabić. No dobra karta z wierzchu też dla nas. Ale wszystko inne trzaskiem potencjalnie byśmy zabili. A jednostkę, która jest nietargetowana, czyli nie, nie można jej wybrać, za dwa many zagrywa cztery sześć, no to automatycznie nam się gra sypie. Niestety, ale automatycznie nam się gra sypie. Już w tym momencie on ma bardzo dużą przewagę. Nie chcę grać znalezione, nie kradzione, bo nie będziemy mogli do tego zagrać mocy specjalnej. No liczę, że w następnej turze to rozwidloną błyskawicą zabiję, ale... To orzeźwienie z wierzchu do widmowego rycerza tak naprawdę ustawiło mu grę. Tak naprawdę ustawiło mu grę.
Za króla!
No to jest... To jest słabe. To jest słabe, tylko no my nie mamy co grać zbytnio, zwłaszcza jak teraz się tak mocno przeciążymy. Więc może ja wolę najpierw zagrać coś na stół, a dopiero potem się przeciążyć. Nie ma sensu atakować bronią, bo tak jak mówię, następnej to zależy, w co trafi rozwidlona błyskawica. Plus możliwe, że... O jeny. Spaczony prorok? Żeby się nie przeciążyć, tak? Chyba tak. Plus w następnej turze mogę zagrać, tylko no mam małą ilość zdrowia, ale mam też leczenie w, w talii. W następnej turze mogę zagrać błyskawica, znalezione i agenci lotosu. Oczywiście od agentów zaczynając albo od błyska, od znalezione, niekradzione, żeby najpierw dobrać jakąś kartę. W sumie to trzaskiem musimy zabić, tak? Czy rozwidlona... Rozwidlona wymiana i agenci lotosu. I wtedy znalezione, niekradzione też możemy. Dobra, to jest lepsze. Tylko nie będę przyjmował na twarz. Anubarak, Anubarak zdecydowanie. Nie będę przyjmował na twarz. Dlaczego? Kolejny trzask. Czy burza z, burza z piorunami jest słaba na druida? Wydaje mi się, że nawet wezmę jeszcze raz znalezione, niekradzione. To mnie przeciąży dodatkowo, ale mając trzy trzaski w talii, Wydaje mi się, że tak. Burza na druida nie jestem wielkim fanem. Nie przyjmuję na siebie czterech punktów obrażeń, dlatego że mam bardzo małą ilość zdrowia. Kurczę, w następnej turze nie chcę się przeciążyć, ale wszystkie karty, które mam do zagrania, są na przeciążenie. Bo jeśli się przeciążę, nie będę mógł zagrać Anubaraka. No z wierzchu mogę jakąś piątkę dostać i wtedy ją po prostu zagram. No szkoda tej drugiej tury, bo ona automatycznie ustawiła grę. Ona automatycznie ustawiła grę. Zubot nie jest problematyczny. Ogr też nie jest problematyczny. No dobra. Muszę się przeciążyć w tej turze. Więc zacznijmy od znalezione, nie kradzione. Jinyu Mówca. Tak, bo ja potrzebuję zdrowia. Więc to jest zdecydowanie opcja. I chyba zagramy teraz Raptor plus Trzask. Bo Jinyu w tej turze nie jest konieczny. Możemy równie dobrze zagrać w następnej turze. Będziemy mieli w następnej turze wtedy siedem many. Wydaje mi się, że zaryzykuję. No to jest sześćdziesiąt sześć procent szans. Dobrze, udało się. Tutaj wymieniać nie ma sensu, dlatego że on nie powinien mieć wartości wystarczającej, jednak jednostka pięć trzy jest znacznie silniejsza niż jednostka trzy trzy. Troszkę to przeciążenie nas boli. Nie mam trzasku, teraz by ten trzask się przydał, prawda? Więc może był błąd, że nie wziąłem trzasku, ale Jinyu naprawdę tu jest kuszący. Moi mili, jak się skończy ta arena, dowiecie się niestety w następnym odcinku, dlatego że czas nagli, musimy dzisiaj odcinek skończyć. Widzimy się w następnym i w następnym będzie kontynuacja tej areny od tej gry, więc dziękuję za teraz, kłaniam się i do zobaczenia.